Cześć, manko, z tej strony MotoFan kropka P L. W dzisiejszym odcinku sobie odpalimy Jawę. Został już wymieniony cylinder na ten po drugim szlifie, głowica też jest nowa, zmieniona. Ogólnie yy, Jawa, nie, nie wiem dlaczego wcześniej nie działała. Jak złożyłem, było przez chwilę tak samo, że chodzi na niskich obrotach i po chwili wchodzi sama na wysokie. A na drugi dzień już wszystko chodziło, więc nie wiem, co się stało. No i cóż, zobaczymy, jak chodzi. Kranik odkręcam. O. Jeszcze mam do ustawienia niskie obroty, bo czyściłem też gaźnik, więc się trochę przestawiły. No i ogółem po wymienieniu tego cylindra i pierścieni na nowe zaprzestało się dzwonienie, bo wcześniej pierścienie trochę dzwoniły, a teraz już jest dobrze. No i cóż, to by było na tyle chyba. Możecie pisać, jakie chcecie kolejne odcinki, bo za bardzo nie mam pomysłów do nagrywania, a jeszcze dzisiaj dam rady coś raczej nagrać, choć też nie jestem pewien. No i cóż, sorry, że jest trochę ubrudzona. Aha, jeszcze jedną chciałem wam rzecz pokazać. Mianowicie wypolerowałem lakier w jawce. Tutaj błotniki trochę. Bak głów, szczególnie wypolerowałem. Myślę, że jest git. Tutaj narzędziówka. To osłona. No i lepiej się to na pewno prezentuje. Yy, kierownicę też trochę takim aluchromem. Do chromów właśnie. Przednie lagi, dlatego mniej widać, bo one są takie okrągłe. No i cóż, to by było na tyle. A, jeszcze jedna rzecz, cały czas zapominam. Są już oryginalne amortyzatory do niej zamontowane. Nie to od Rometa pięćdziesiąt jeden, no i się trochę poprawiło, jest o wiele więcej miejsca. To by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Yy, mam nadzieję, że lepiej wygląda z tym wypolerowanym lakierem. No i cóż, cześć.